Wiesz co, zobacz, że case teraz już podlinkuję narzędzia, jeżeli sobie przypomnę nazwy, ale ogólnie były już kubectl spięte z OpenAI do debugu, bo wiem, że nawet miałem okazję to pokazywać na prezentacjach, takie pierwsze wersje. I one gdzieś pierwszą taką sensowność do troubleshootingu miały.
Tak, ale teraz właśnie ten K8 GPT, on obecnie jest jednym z najmocniej rozwijanych w ogóle projektów w CNCF-ie. I to naprawdę zyskało tak konkretnie wiatru w żagle.
No jest to, tak, te pluginy są ciekawą rzeczą, żeby sobie tak, bo właśnie on też, to właśnie dobrze, że o nim powiedziałeś, bo on przecież zjoinował się do Cloud Native Computing Foundation.
Tak, dokładnie. I rozwija się.
Zrobił joina. Z drugiej strony niby to wygląda, mam też trochę do czynienia czasami z dowcipu sprawdzam sobie Azure Copilota. No, przemilczmy może o tak, bo jeszcze mi MVP zabiorą. <laughs>